Widziałeś kiedyś sztuczkę ze znikającą chusteczką? Magik zgniata ją e, w dłoni, wkłada ją tutaj w dłoń, mówi tam parę magicznych e, słów, czary, mary, hokus pokus i nagle nie ma. Znikła chusteczka. A teraz wyobraź sobie, że dokładnie tak samo znika twój zapał do rozwoju. W poniedziałek obiecujesz sobie, od jutra e, działam, a w czwartek chusteczka, czyli motywacja wyparowała. I tu pojawia się prawdziwa sztuczka, o której nikt ci tak naprawdę nie mówi. Nie chodzi o motywację, tylko o mikronawyk. Ludzie wierzą, że potrzebują wielkiej przemiany, a w rzeczywistości wystarczy mały rytuał, który odpala działanie, zanim pojawią się wymówki. Jeden telefon dziennie, jedno zadanie w notatniku, jedno zrobione to teraz, zamiast później. Tak buduje się prawdziwy rozwój. Nie na emocji, tylko na konsekwencji. Więc jeśli czujesz, że twoja chusteczka znów zniknęła, to nie szukaj magii, zbuduj system. Czasem nie brak ci motywacji, tylko struktury, która ją utrzyma. A jeśli chcesz, mogę pomóc ci ją ułożyć. Twój własny rytuał działania. Napisz i umów się do mnie na bezpłatną konsultację.